Czy moja ciocia Elżbieta Dziak z domu Jackowska ma coś wspólnego z prezydentem Ignacym Mościckim? Otóż okazuje się, że tak. To bardzo ciekawa historia. Już spieszę, aby Państwu wszystko wyjaśnić. Pamiętną datą w historii Stalowej Woli jest czternastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To właśnie wtedy nastąpiło uroczyste otwarcie i poświęcenie Zakładów Południowych. Jadąc do Stalowej Woli, prezydent Ignacy Mościcki zatrzymał się na stacji kolejowej w Rozwadowie. Tam mieszkańcy zgotowali mu niezwykle ciepłe i serdeczne przyjęcie, niezwykle gorące powitanie. I wówczas moja ciocia Elżbieta Jackowska jako dziesięcioletnia dziewczynka recytowała prezydentowi Ignacemu Mościckiemu powitalny wiersz. Została wytypowana jako uczennica swojej szkoły. Był to niezwykły dla niej zaszczyt, jak również zaszczyt dla całego rozwadowskiego środowiska. Mojego taty, Kazimierza Jackowskiego, nie było na tym uroczystym powitaniu prezydenta Mościckiego. Był młodszy od swojej siostry Elżbiety i wtedy został w domu. Był za mały, aby tam być i w tym wydarzeniu uczestniczyć. Ale w domu później była na ten temat mowa i właśnie wtedy dowiedział się, co się w Rozwadowie działo, jak wyglądało powitanie prezydenta Mościckiego i jaka była podczas tego powitania rola jego siostry Elżbiety, Elżbiety mojej cioci. Jednym z uczestników uroczystego powitania prezydenta Mościckiego w Rozwadowie był Rudolf Stec, reprezentujący miejscowych strzelców.
Znalazł się tam, gdyż prezydenta witała kompania, której był członkiem, kompania strzelecka. I to właśnie on wsłuchiwał się w recytację wiersza mojej cioci Elżbiety. I wszyscy wokoło pytali się, kto to, kto to mówi ten wiersz, kto tak pięknie wita prezydenta. I właśnie wtedy Rudolf Stec powiedział: to, proszę państwa, jest Elżbieta Jackowska, córka rozwadowskiego krawca Franciszka Jackowskiego. To właśnie ona wita prezydenta Mościckiego. O ile dobrze pamiętam, gdzieś około roku dwa tysiące piątego mój tato Kazimierz Jackowski znalazł się w stalowowolskim szpitalu. I wtedy jednym z pacjentów, który leżał na tej samej sali, był Rudolf Stec. Właśnie ten Rudolf Stec, który wtedy uczestniczył w powitaniu prezydenta Mościckiego i który słuchał, jak moja ciocia Elżbieta Jackowska recytuje powitalny wiersz. I będąc na jednej sali z moim tatą, opowiedział mu tą historię. Powiedział: proszę pana, ja tam wtedy byłem, słuchałem pańskiej siostry, a dzisiaj my po tylu latach spotykamy się w takich szpitalnych okolicznościach. Mimo tego, iż nie są to łatwe okoliczności, ale jednak to niesamowita historia. Jakie to wspaniałe, że możemy dzisiaj tą historię wspomnieć, że ja mogę panu o tej historii opowiedzieć, bo to przecież pańska siostra, pańska siostra Ela. Myślę, że to dla pana cudowne, wspaniałe wspomnienie. I mój tato po latach, po latach opowiadał mi o tym zdarzeniu, o tym spotkaniu z Rudolfem Stecem. I do dzisiaj, ilekroć mówimy na różne tematy historyczne, to często Rudolfa Steca wspomina i wspomina, jak to przekazywał mu te niezwykłe informacje o niezwykłym zdarzeniu, które miało miejsce czternastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Teraz, gdy mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, od tamtych wiekopomnych chwil mija osiemdziesiąt trzy lata.
To ważne wydarzenie, wizyta prezydenta Mościckiego, poświęcenie i otwarcie Zakładów Południowych, wizyta tak wspaniałej osobistości. A dla nas, dla naszej rodziny, to niezwykłe wspomnienie, że w powitaniu uczestniczyła Elżbieta Jackowska, siostra mojego taty Kazimierza Jackowskiego, a moja ciocia. Później, gdy wyszła za mąż, Elżbieta Dziak. Niestety ciocia już od wielu lat nie żyje, ale wspomnienia zostają. I to wspaniałe wspomnienia, które powiększają chlubne karty historii Stalowej Woli.